Um, hejka, hejka. Z tej strony Karolina. Witam was w kolejnym, witam was. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj witam was w odcinku z Simoroślą kolejnym. Nie wiem, jak wam to powiedzieć. Właśnie chciałam sobie zrobić miniaturkę do jakby najnowszego odcinka, znaczy w sensie wcześniej, wcześniejszego, który widzieliście, ale mamy problem. A mianowicie <laughs> mamy taki problem, że Maja właśnie umiera ze śmiechu. Maja umiera ze śmiechu, moi drodzy. Na początku, nie wiem, który to już jest odcinek, siódmy? Czy szósty? Maja umiera ze śmiechu. Tak, Maja umiera ze śmiechu. Właśnie teraz. Kosia, żebyś się może trochę zlitował, co? Czy ty możesz kosiarza poprosić, żeby ci mamy nie zabierał? Jeszcze na jego oczach, wiecie co? Także tak, moi mili, kosiarz zabiera nam Maję, która umiera ze śmiechu, jakby... <clears throat> Nie wiem, co powiedzieć w tym momencie, to nie moja wina, jakby ja nie widziałam nawet, że ona jest aż tak rozbawiona. Trochę mi teraz tak... Bo główna postać nam umiera. I co my teraz jakby... Co z naszym... Kogoś tu brakuje. Udało ci się ukończyć scenariusz. Dobra. Moi drodzy, i co teraz? Co teraz? Co teraz? Um, ja chciałam... Um, <clears throat> mogłabym wyjść teraz, bo mam zapisane sprzed śmierci Mai. Mogłabym wyjść teraz i wiecie, udać, że nic się nie stało i Maja jest z nami. Ale pomyślałam sobie, że z jednej strony to jest spoko, spoko opcja, bo możemy zrobić, żeby duch Mai wrócił do rodziny. W sensie, że Maja będzie duchem, ale będzie w rodzinie, wiecie o co chodzi.
Że będziemy grać duchem.
A nasza teraz y, Leslie będzie Simoroślą, bo zje owoc i y, będzie nastolatką i będzie Simoroślą, więc jakby przejmie wszystkie Mai obowiązki. A póki co nasz, y, jak on tam się nazywał? Nick tutaj zostanie i po prostu będzie tu się opiekował dziećmi, a Ma- Leslie przejmie Mai obowiązki, a Maja wróci do nas jako duch do rodziny.
Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i słuchajcie, lecimy z tym, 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 co nam gra przyniosła. Tak się stało, no to słuchajcie, no to co? To musimy to przyjąć na klatę i musimy tak sobie grać. Nie ma wyłączania, zapisywania, udawania, że się nie stało, jak się stało, więc okej. Jakby, cóż, poradzić mam. Jakby to całkiem niechcący wyszło, naprawdę. Tu jest Maja. Staramy się ją ożywić, w sensie dołączyć ją do rodziny. Um, za pomocą Nika. Nick nam tutaj, wiecie, pomoże w tym. Powiem wam, <laughs> się śmiesznie. <laughs> Śmiesznie. No Leslie jest smutna, to na pewno, bo tata, znaczy mama jej tutaj niestety. A, i co do... bo tak zaczęłam właśnie dziwnie, a ja zrobiłam, słuchajcie, przebudowałam domek, zrobiłam górę. Proszę bardzo. A na górze, słuchajcie, zrobiłam mm, pokój, taki podwójny pokój. Pokój dla właśnie dla Leslie i dla Corina, żeby oni sobie tutaj na górze mieli swoje miejsce. Tutaj zrobiłam coś takiego, tutaj może jeszcze jakieś poprzyczepiam jakieś rzeczy, tutaj jakieś szafki czy coś. Na razie tak to zrobiłam. Myślę, że spoko. A tutaj na dole musimy dla Corina zrobić tym łóżko dla dziecka w wieku... Znaczy dla, todera, dla toddlerka, czekajcie chwilę. Dobra, damy takie na razie. <clears throat> No i powiem wam szczerze, że no ja nie mam pojęcia, co my mamy ten. Myślę, że zrobimy tak, jak mówię. No powiem wam, że tak się nie spodziewałam tego rozegrania scenariusza w ten sposób. Naprawdę. Mało nam zostało ym, do rozwiązania tego scenariusza. Potem naprawdę po prostu dwa podpunkty, po, no naprawdę mało. Pewnie byśmy dostali jakiś bonus za to, że rozwiązaliśmy to. Ale skoro stało się jak się stało, to, to przyjmijmy to na klatę i nie róbmy... No co, musimy tak jakby stało się, no. Widocznie tak miało być? Nie wiem. Dołączymy Maję jako ducha. To będzie mogła wtedy się zajmować ogrodem? Chyba tak. Weź może ją opłakuj simkę o imieniu Maja. Mam nadzieję, że ona nam wyjdzie stąd i będzie łazić tam po chacie, to wtedy będziemy ten... Mogli, słuchajcie, ją jakby dołączyć do rodziny, więc... Nick! Nie ma Mai! Patrz! Umarła. Opłakuj ją. Ze śmiechu. <laughs> Padła ze śmiechu, a podobno śmiech to zdrowie, słuchajcie. Idź weź prysznic. A, no dobra, niech on idzie spać, nie będziemy go męczyć. Jutro z rana zrobimy urodziny naszej Leslie, a Leslie niech przeczyta jeszcze książkę, to ten, to się tutaj zatrybi. Etap osiągnięty, to wspaniale. Dobra, możesz zostawić tę książkę i chodź na górę.
Widzicie? A tak czułam, żeby tego Nika zostawić i go nie wywalać z rodziny. <laughs> Jezu, śmiech przez łzy. Ale niech ona idzie jeszcze raz, słuchajcie, do tej szkoły. Niech jeszcze raz idzie. Czy ty możesz uzyskać dodatkowe zaliczenie? Nie możesz. A jest dzisiaj sobota. A kurde, dobra, to już nie będziemy czekać. Wiesz co, ym, zrób, zrób ciasto. A my zrobimy z Leslie nastolatkę i zobaczymy, czy jako nastolatka będzie mogła być simoroślą, bo jeżeli nie, no to słabo. Gdzieś to poniósł. No ta, na biurko, najlepiej. Dobra, wiesz co? O tutaj. Dobra, Leslie, opatrz, że jesteś chora. Dobra, zdmuchnij świeczki. Tak. Jesteś nastolatką! Tak jest. Dobra, losujemy, ona jest e, wierna i losujemy na trzy. Raz, dwa, trzy. Nie znosi sztuki. No okej, możemy być. Możemy nie znosić sztuki, słuchajcie. E, ona miała wcześniej jako, że ten Einstein coś tam, coś tam, co nie? No zróbmy jej tego botanika na razie. Zjedz to. Tak! Jest! Ja! Jako simorośl może być już, nast- znaczy jako nastolatka może być już simoroślą. Super. Ekstra. No i elegancko, fajnie. Dobra, trochę ogarnęłam naszą e, tutaj Leslie. Proszę bardzo. Jaka piękna. W sumie fajnie, że zrobiliśmy zdjęcia dla Mai, bo tak by nie, byśmy nie mieli nic na pamiątkę. Tak to są tutaj, słuchajcie, e, zdjęcia, jak Maja była. <laughs> I się zmyła. Ciekawa jestem właśnie, czy ona wyjdzie. No może mam nadzieję, że wyjdzie nam tutaj, żeby ją, no słuchajcie, przejąć. No bo byłoby miło. Tylko nie wiem, czy my musimy ją opłakiwać, czy da się jakoś... O, wezwij ducha jest, dobra. Może on jako kosmit może takie rzeczy, co? Jak myślicie? E, nie pamiętam, czy duchom na przykład rosną umiejętności i tak dalej, ale no zobaczymy, przekonamy się. Także rozgrywka staje się coraz bardziej ciekawa. Jest Maja! O, jest ona. O, kochana nasza. Ej, patrzcie, ona jakby nie stracili swoich więzi. Czy możemy ją zaprosić, żeby mieszkała z nami? Zaproś do rodziny jest. Czemu ją opłakujesz? Ona tutaj stoi, patrz. Widzisz?
Bonita Fenoy.
Tu jest. Tu jest.
Umfa never had. Kaisum.
Wow!
Kissanoi Wesap.
No i patrzcie, wróciła. Ze wszystkimi umiejętnościami. I może robić wszystko. Także mamy Maję, tylko że jako ducha. Tak!
Uhu! Simoroślo duchuś. Duchuś. A patrzcie, czy my możemy robić dzieci z nią? Nie, barabara tylko. No okej, ale to nic. To taki jest minus, ale... Maluszku, patrz, tutaj jest twoja mama. Jest jej nagrobek, no ale dobra, ona i tak mieszka z nami. Dobra, to możesz oddać wszystko jej. O, nawodnienie masz słabe. Chodź tutaj, przywitaj się, patrz, wróciła. Więcej przyjazne, więcej... Obejmij. Chodź. Wróciła mamuśka, patrz. Czemu jesteś zła na nią? Co? <laughs> Dobra, idź pływaj. Pływaj rekreacyjnie. A czekajcie, ona ma... Nie, ona ma pęcherz, gdzie już jest normalnie jakby simką, co nie? E, także witaj Maja z powrotem na pokładzie. Tutaj będziesz nam się zajmowała ogrodem. Tylko scenariusz nam się jakby stracił, tak? A tak to e, nic więcej nam się nie... Mamy rodzinę kosmiczno-simoroślo-duchową. <laughs> Fajnie, dobrze, ciekawe to wyszło. Ciekawe, czy ty możesz na, dla, dla ptaków nasypać, skoro im przeszkadza, bo nie mogą przejść, a ty jako duch powinnaś móc. No, powiem wam, że <laughs> nie, z dwojga złego w sumie spoko to wyszło wszystko. Duch, kosmita i simorośl. I kosmiczno-simoroślowe dziecko. Powiem wam, ciekawa rodzinka naprawdę się zrobiła z tego. E, musicie mi powiedzieć, czy e, można jakoś wrócić do życia. Chyba można, chyba jakoś ambrozję czy coś można zrobić i wtedy może nam sim wrócić do życia, tak mi się wydaje. Więc jakby, żeby ona się stała znowu simką, a nie duchem, to też możemy spróbować ogarnąć temat pod tym względem, słuchajcie, tak mi się wydaje. Ja myślę chyba, że ona poprosi, żeby on został jej chłopakiem. Patrzcie, jak się sprawdził przez ten moment, gdy jej nie było, zajął się jej dzieckiem i tak dalej. Ej, a zróbcie sobie zdjęcie razem, a to będzie fajne. Angie! Haha! <laughs> Wspaniale, wspaniale, naprawdę ekstra zdjęcie. Jakby do siebie pasujecie, fioletowo-różowo. siedem o dziesięć to pewnie będzie najlepsze. No powiem wam, hit jest normalnie. Pada deszcz ogólnie, będziemy musieli teraz siedzieć więcej w domu. Ona chce, patrzcie, zasieć coś, więc nie wiem, może ona... No nie wiem właśnie, co ją tutaj... Ej, czemu nam to zeszło? Poza sezonem. Ej, to co my nie będziemy zarabiać na... na liliach teraz? Tak nie może być, słuchajcie. A ile u nas trwało lato? A zima? Lato dopiero tutaj. Czekajcie, a my możemy jakoś to zrobić, czekajcie. Mogłam wcześniej zmienić na dwadzieścia osiem dni. Teraz zmienimy na siedem dni, słuchajcie, żeby szybciej nam minęła ta jesień, yy, wiosna i lato. W sensie jesień, zima i wiosna, żeby nam to szybciej minęło. <laughs> Boże, ja ją karmię zwykłym żarciem, przecież to simorośl, ona musi jeść słońce, zapomniałam, a ja ją karmię, wiecie, zwykłym żarciem i zadowolona. Dobra, a ty co? Opryskałaś, no i dobrze.
Zabraliśmy trochę kasy przed sezonem. Ty coś tutaj musisz zrobić, wyhoduj dziesiąty poziom. Mhm. Dobra. Możesz nawozić kawę kawą? Możesz, to zrób to. No. I teraz tutaj też tak samo zrób. I tutaj, a tutaj nie. A, była niedawno nawożona, dobra. No okej. Dobra, mały nas, nasz jeszcze śpi, ta tutaj leży. Chociażbym chciałabym znaleźć jej jakieś zajęcie, żeby, wiecie, miała jakieś, rozwijała jakieś umiejętności. Ten jest głodny, więc będzie jadł. Ty możesz sobie iść poćwiczyć jogę. Tak właśnie myślę, co by tutaj jeszcze dać jej, żeby ona tutaj mogła się rozwijać, nasza Leslie. Żeby miała jakieś takie zajęcie. Tak jak teraz właśnie sobie leży plackiem, to żeby nie leżała, tylko coś innego. Pływaj rekreacyjnie. Co, niech ryby łowi? Sama nie wiem. Chyba że zaraz zajrzę w zainteresowania umiejętności i zobaczymy, co tam byśmy mogli jej dać, żeby się rozwijała. Ta tu ćwiczy, dobrze. A ty? Ty, Bobo wstało, więc możesz podać jeść. Może ty będziesz super kucharzem, wiesz? Masz jeden punkt, to może ciastko bez laktozy. Zrób dla rodziny jakieś coś tam. Dobra, słuchajcie, kupiłam jej do haftowania te coś. E, kupiłam e, też rakietę, <laughs> żebyśmy sobie e, rakietę zaczęli budować. Mamy dwóch kosmitów, to szkoda by było nie mieć rakiety. I nie wiem, czy rakietą można lecieć na Sixa. Dzierganie też jej zróbmy. Nie wiem, trawę ktoś kosi, nieważne. Mam nadzieję, że tego nie słychać. Buduj. Tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł wydawać teraz tyle kasy na to, skoro my, słuchajcie, no musimy trochę oszczędzić, bo <laughs> jakby, wiecie, no musimy przeżyć sezon bez, bez pieniędzy. Hihi, osiągnięcie Barabara z duchem. Fajnie. <laughs> Dobra, patrzę, że tutaj nasze te się możemy ewoluować. Nasze... Zbierz cały plon. Nasze tutaj yy, simoroślowe roślinki. Także fajnie, fajnie. Dobra, mamy dziewięć tysięcy. Jakoś za to będziemy żyć, słuchajcie. Będziemy szukać tych różnych takich w piasku rzeczy. Może bardziej przeszukaj plażę, o tako. Dobra, oni jakby odnaleźli wspólny język, razem budują kosmiczną rakietę. I może uda nam się wyruszyć w kosmos, nie wiem, nie pamiętam. Już nie pamiętam, kiedy pogłębiałam, nie, nie pójdziemy, e, nauki kosmiczne, więc w sumie spoko z tej jednej strony, bo dawno tego nie robiłam. E, dobra, więc to sobie możemy robić. A ty co? Ty jesz. Ja zapomniałam, że ty musisz jeść teraz już normalne jedzenie, więc jedz, a potem możesz tutaj z małym pogadać, bo masz słabe towarzystwo, więc możesz tutaj z nim porozmawiać, opowiedz mu historię czy coś. A ta, patrzcie, straszy, no śmietnik, wchodzi w śmietnik, no po prostu. Połóż spać Corina, bo on się obudził. E, ty sobie możesz pójść spać w tym momencie. A, no tak, studia, studia, nie, nie, nie. Nas studia nie interesują w tym momencie. Tata jogę ćwiczy. Patrzcie, jakie mamy teraz duże rachunki. tysiąc sto czterdzieści jeden, a mieliśmy pięćset chyba. Średnio.
Naprawdę średnio. A my nie mamy tutaj zabawek żadnych dla niego? Kurde blaszki. Chodź tutaj się, pobaw się w środku, o. Możemy też pozamieniać znajomych Leslie, bo patrzę, że na kogoś tutaj poznała. Poznała Oliwię i poznała Orange <laughs> w tych, w właśnie w... O, patrzcie, Oliwia Kim Lewis w... no, w szkole, co nie? Więc myślę, że możemy ją sobie tutaj zaprosić i na przykład e, zamienić ją w Simorośl. Także zaproś na tej parceli, chodź. Damy ci jeden tajemniczy owoc, który sobie zjesz i będziesz wspaniała, będziesz zawsze zadowolona z życia. Jej! Wykiełkowała nowa Simorośl. Fajnie. No i już możesz wracać do domu. <laughs> No, będzie się uczyła dziergania, haftowania. Będziemy tutaj też w wolnym czasie, ale będziemy też tutaj budować. E, I tak to. Nasza, powiedzmy, że, że nasza Simorośl Leslie szuka jeszcze swej drogi. E, A tak. A ogrodnictwo na razie zostawimy Mai, która do nas wróciła. Pojawia się i znika, słuchajcie. A Corin, o, projekt z włóczki został e, ukończony. Wiesz co? Możesz go sprzedać na Plopsy, myślę. Zielony w dodatku wystaw na Plopsy, może ktoś kupi. A, e, i projekt szkolny przyniosłaś. Ty w ogóle chyba nie odrobiłaś lekcji, ty jesteś śpiąca, no tak nie do końca, więc myślę, że możesz teraz odrobić jeszcze sobie lekcję, zanim pójdziesz spać. Projekt szkolny też zrobimy, ale to już najwyżej później. Ten poszedł popływać. Myślę, że możesz już wrócić do domu i możesz sobie iść spać jak najbardziej. Mm, tak. Ty też już możesz iść sobie spać, tak. No i dobra, moi mili, moi drodzy, kończymy zbliżenie na naszą młodą Simorośl, jak odrabia lekcję. Kończymy. Ten odcinek był zaskakujący, to na pewno. Stało się w nim sporo, więc teraz mamy już Simorośl nastolatkę, czyli dziecko naszej Simorośli i mamy też Simorośl ducha, która już nie jest Simoroślą, ale była. Mamy kosmitę i kosmiczne dziecko. E, dzieje się w tej serii na pewno dużo i mam nadzieję, że będzie jeszcze wiele się działo i będzie nas zaskakiwało coraz bardziej. No nic, zobaczymy. Teraz się z wami żegnam. Dzięki wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Łapka w górę, jak się podobało, subskrybujcie kanał i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!